Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus wyrzucał złego ducha z człowieka, który był niemy, a gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić i tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich mówili: mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, Pan Jezus wyrzucił złego ducha niemego. To są bardzo trudne przypadki. Apostołowie nie potrafili wyrzucić tego złego ducha. Kiedyś jeden z egzorcystów, już nieżyjący ojciec Rufus Pereira z Indii, opowiadał o takim przypadku dziewczyny, która kiedy zły duch się odzywał, to ona wpadała w taki jakby trans, przewracała się, przyjmowała dziwną pozę, jakby tańczyła, ale leżała i nie reagowała na żadne pytania, żadne modlitwy, po prostu była jak sparaliżowana. I przychodzili na zjeździe egzorcystów, próbowali różnymi metodami wyrzucać złego ducha z tej właśnie dziewczyny. I nie dało rady. Jedni używali wody święconej, inni soli egzorcyzmowanej, różne metody, różne modlitwy, ale zły duch się nie odzywał. I wydawałoby się, że już wszystko skończone, że się nie udało. Ale kiedy innym razem rodzina przyjechała z dziewczyną i ta dziewczyna powiedziała, kiedy się to wydarzyło, od jakiego momentu, jaki rodzaj złego ducha może tam być, właśnie tego niemego, To już kiedy egzorcysta, ojciec Rufus, miał wiedzę, kogo należy w imię Jezusa Chrystusa wyrzucić, nakazać mu wyjść, ty i taki, i taki, to wtedy wyszedł. Ale nie mocą jakiegoś Belzebuba. Baal-Zebub znaczy władca much dosłownie. W ogóle Baal to był bardzo popularny w Starym Testamencie bożek pogański, który bardzo często przyciągał nawet Izraelitów do tego, żeby oddawali mu hołd i cześć. Był bardzo, na dzisiejsze czasy można by powiedzieć, bardzo atrakcyjny. Niczego nie zakazywał, niczego nie nakazywał. Jedynym przykazaniem było: rób co chcesz. Nawet dzisiaj, gdybyśmy tak zobaczyli, Antony LaVey kazał się pozdrawiać, rób co chcesz. To jest najlepszy sposób dogadzania sobie, właśnie żeby się samounicestwić, być zniewolonym swoimi pożądliwościami, chuciami, żądzami i być rządzonym przez te żądze. W związku z tym, żeby być wolnym, potrzeba Chrystusa, który mnie wyzwoli. Wyzwoli, bo przyszedł właśnie po to. Jak święty Jan Apostoł w swoim liście napisał, że Pan Jezus przyszedł, żeby zniweczyć dzieła diabła. Ci, którzy patrzyli na ten rodzaj wyzwolenia spod panowania złego ducha, jedni byli zachwyceni, ale inni nie odebrali tego jako dzieło Boga, tylko jako dzieło władcy złych duchów. Mieć złe oko i zawsze dostrzegać zło, to też jest dzieło złego ducha. Oni potrafili krytykować, ale ich synowie potrafili wyrzucać złe duchy. W Starym Testamencie pojawia się pewnego rodzaju problem złego ducha, ale dopiero już poza Starym Testamentem pojawiają się ci, którzy dokonują egzorcyzmów. I sam Pan Jezus jest tym, który dokonuje tych egzorcyzmów. Apostołowie, kiedy zostali posłani na misję, też objawiali moc Boga i Pan Jezus sam powiedział, że widział szatana spadającego jak błyskawica, czyli został pokonany przez to głoszenie Ewangelii i przez moc, którą otrzymali.
Jak przypomnę, święty Marek, dlaczego byli powołani apostołowie, podał trzy powody. Po pierwsze, żeby byli z Panem Jezusem, po drugie, żeby mógł ich wysyłać na misję i po trzecie, żeby mieli władzę nad złymi duchami. Do tej misji są uzbrojeni w moc, która jest większa niż moc wszelkich złych duchów. Misjonarze mają szczególną władzę nad złymi duchami, bo idą do świata pogańskiego, idą po to, żeby objawiać moc Chrystusa. Natomiast ten argument jest bardzo nielogiczny. Dlaczego? Dlatego, że zły duch, gdyby był skłócony z innymi złymi duchami, szatan byłby wewnętrznie skłócony, no to nie trzeba by było z nim w ogóle walczyć. Oni by się sami pokłócili, pobili. Ale tak nie jest, tam jest hierarchia, tam są różnego rodzaju demony, które są odpowiedzialne za różne pokusy i sami nie jesteśmy w stanie pokonać złego ducha. Potrzeba Chrystusa, który jest mocarzem, który pokona złe moce. Jest silniejszy od wszystkich złych mocy, ponieważ jest Bogiem. Ale też i nas, a szczególnie też i Maryję, i apostołów Pan Jezus obdarza szczególną mocą z wysoka. Kiedy prowadzi się egzorcyzmy, często egzorcyści przyzywają na pomoc świętych, a szczególnie Najświętszą Maryję Pannę. Kiedy przychodzi Najświętsza Maryja Panna, to szczególnie złe duchy przypominają sobie swoją klęskę. Przegrać z kobietą słabą, która jest tylko człowiekiem, to największa klęska demonów. Przegrać jeszcze z Bogiem to nie jest taki dyshonor, jak przegrać z o wiele słabszym człowiekiem. A jednak Pan Jezus nas wyposaża, żebyśmy mogli pokonać złe moce. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus miała takie powiedzenie, że ona się nie boi złych duchów, to złe duchy powinny się jej bać. Ona się raczej tylko boi tych, którzy się boją złych duchów. Tak, bo ci, którzy się boją, tak naprawdę łatwo ich wtedy skusić, przestraszyć, manipulować. Największym zwycięstwem, które daje Pan Jezus, to daje nam wolność dzieci Bożych, poczucie bezpieczeństwa, poczucie, że cokolwiek by nam zrobili, to jeszcze lepiej. Jeszcze bardziej będziemy w rękach Pana Boga. Jeszcze szybciej pójdziemy do nieba. To jeszcze lepiej. Najlepszą z możliwych śmierci jest śmierć męczeńska. To nie jest temat kontrowersyjny, jak to dzisiaj ktoś mi powiedział, żebyśmy o tym, o nie, może nie wspominajmy. Od samego początku, patrząc na Pana Jezusa, który oddaje życie za swoich przyjaciół i zaprasza do takiej miłości, musimy sobie uświadomić, że Nie wystarczy uczyć się od Pana Jezusa, naśladować Pana Jezusa. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus, wspominana, była mistrzynią nowicjatu. Jedna z nowicjuszek właśnie tak zadała pytanie, takie retoryczne trochę: ile to jeszcze muszę się nauczyć, żeby być z Panem Jezusem? I wtedy mała Tereska odpowiedziała: nie, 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 siostro. <laughs> Siostra nie musi się jeszcze wiele nauczyć. Siostra dla Jezusa jeszcze musi wiele stracić. Można by tak dodać, umrzeć. Bo może być męczeńska śmierć, a może być codzienne umieranie, tak jak to czyniła święta Tereska od Dzieciątka Jezus, patronka misji, która nie była męczennicą, nikt jej nie pozbawił życia, ale ona codziennie wszystkie swoje cierpienia, swój mały krzyż, małą drogę ofiarowywała Panu Jezusowi, jak rzucanie takich kwiatów przed nogi Pana Jezusa, jak te bielanki rzucają. Także dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas, żebyśmy razem z Nim zbierali. Bo kto nie zbiera z Panem Jezusem, to rozprasza te wszystkie łaski, które możemy otrzymać. Jeżeli nie będziemy z Panem Jezusem, nie będziemy mieli łaski uświęcającej, będziemy zastraszeni pokusami złego ducha, no to wtedy zamiast zbierać te wszystkie łaski, będziemy je rozpraszać. Niech ten święty czas Wielkiego Postu, chociaż bardzo niespokojny i w Polsce też jest niespokojnie i może to powodować różnego rodzaju pokusy, niepokoju. Zamieniajmy ten rodzaj niepokoju na rodzaj troski, troski modlitwy, bo rzeczywiście nasza ojczyzna bardzo potrzebuje modlitwy, bardzo potrzebuje ochrony też dzieci nienarodzonych, bo od tego będzie zależało, czy będzie w Polsce wojna, czy nie. Jeżeli obronimy dzieci, to obronimy całą naszą ojczyznę. Jeżeli nie uda nam się obronić małych dzieci, to tym bardziej nas wielkich, dużych osób nie uda się obronić. Nasza ojczyzna będzie zagrożona wojną. Matka Teresa z Kalkuty powiedziała, że największym zagrożeniem dla pokoju jest aborcja. Pozwolenie matce na zabicie swojego własnego dziecka, posiadanie takiego prawa ściąga na cały naród pewnego rodzaju przekleństwo. Demony wtedy bardziej mogą działać przez lęk, przez namawianie do zabijania nie tylko dzieci, ale poprzez wojnę, zabijania innych ludzi. Dlatego też od nas też zależy, jak będziemy pokutować, jak będziemy oddawać Panu Bogu swoje życie, czy rzeczywiście uda nam się Powstrzymać. I myślę, że się uda. Bo jest wiele osób, które się modlą, które ofiarowują swoje cierpienia i w ten sposób też osłabiają działanie złych duchów. My nie możemy być niemi. Duch niemy chce, żebyśmy przestali mówić, przestali się modlić, przestali bronić prawdy, nazywać zło złem, dobro dobrem, bo to jest właśnie czuwanie, jak mówi święty Jan Paweł II. Chcą nam wmówić demony, że kiedy nazywamy zło złem, że to jest osądzanie. Nie osądzajcie, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Tam jest dosłownie napisane: nie potępiajcie. Pan Bóg nie potępia, ale zło nazywa złem. Pokazuje drogę wyjścia ze zła. I żeby się nie dać zwyciężyć złu, trzeba nazwać zło złem, aby zło dobrem zwyciężyć. Jutro mam nadzieję być przy grobie księdza Jerzego Popiełuszki w Warszawie na Żoliborzu. Będziemy z naszymi parafianami się modlić też za ojczyznę. To jest 40. rocznica w tym roku męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Niech modlitwa też księdza Jerzego będzie też takim wielkim egzorcyzmem nad nami, nad naszą ojczyzną. Przyjmijcie, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.